Przedstawię teraz dalsze losy bohaterskiego partyzanta Anatola Radziwonika, podporucznika, pseudonim Olech. Jest lato 1944 roku, operacja Ostra Brama się udała, natomiast Wilno zostało wyzwolone, natomiast szereg oddziałów akowskich zostało internowanych, oficerowie zostali aresztowani. Na szczęście tego losu unika Anatol Radziwonik i jego oddział wracają w okolice Szczuczyna, podejmują działalność partyzancką, dywersyjną, taką porządkową, w jakimś stopniu policyjną wobec oddziałów NKWD. Gromadzi wokół siebie 70 ludzi, przeprowadzają bardzo wiele skutecznych akcji. Następuje czas wyjazdów do Polski, ekspatriacja się zaczyna. Część ludzi nie wie, co ze sobą zrobić, ale sam Anatol Radziwonik namawia tych ludzi, którzy są najbardziej narażeni: słuchajcie, możecie opuścić oddział, damy wam fałszywe papiery, przejdziecie przez granicę. Chodzi o to, żebyście uratowali swoje życie. On sam nigdy o takim wyjeździe nie myślał. Był synem tej ziemi, był związany z Wołkowyskiem, Szczuczynem, Lidą, był tam nauczycielem, był powszechnie znany, nie wyobrażał sobie życia poza tymi terenami, pozostaje na tych ziemiach. Ci, którzy zdecydowali się zostać razem z nim, także ci, którzy nie chcą trafić w szeregi Armii Czerwonej, jest pobór. Ci, którzy są w jakiś sposób represjonowani, przechodzą do konspiracji, działają wspólnie z podporucznikiem Anatolem Radziwonikiem. Na czym ta działalność polega? Działalność tej formacji poakowskiej, jakbyśmy powiedzieli, to jest ścisłe jakby nawiązanie do tego, co się działo w czasie wojny. To było takie organizowanie się, taka samoobrona, to była samopomoc, to było informowanie o tym, że może się pojawić NKWD. To było likwidowanie niebezpiecznych szpiclów, działaczy komunistycznych, czy tych, którzy donosili i szkodzili Polakom. Ale właśnie Polakom. Tutaj ważny, ważny element samego Radziwonika, ale także jego oddziału. Tak na dobrą sprawę partyzantami, czy tymi ludźmi zakonspirowanymi byli ludzie nie tylko polskiej narodowości. To byli Polacy, Rosjanie, Ukraińcy. To byli ludzie nie tylko katolicy, ale także prawosławni. Sam Anatol Radziwonik, pochodzący z rodziny mieszanej, w czasie wojny uniknął deportacji przez fakt, że podał się, że jest prawosławny. Po matce był rzeczywiście prawosławny. Ale to w ówczesnym pojęciu nikomu nie przeszkadzało. Można było być Polakiem prawosławnym, być dobrym Polakiem, być patriotą i chodzić do cerkwi prawosławnej. Tutaj wydaje się, że te korzenie Radziwonika rzeczywiście są katolicko-prawosławne i że w duchu właśnie tolerancji dawnej Rzeczpospolitej on podchodził do tego w taki sposób otwarty. Jednym z partyzantów w oddziale Olecha był Niemiec o nazwisku Fritz, który nosił pseudonim Francuz, pochodził z tych terenów pogranicza niemieckiego, francuskiego i również tacy ludzie walczyli w tych oddziałach. Oddziały Partyzanckie podporucznika Olecha miały przede wszystkim oparcie w ludności miejscowej, w miejscowych wsiach. Wiedzieli, gdzie się ukryć, gdzie przeżyć, gdzie zdobyć wyżywienie. I trzeba powiedzieć, że ludność miejscowa bardzo chętnie udzielała takiej pomocy. Ale były też bazy partyzanckie, które były chętnie wykorzystywane. Najbardziej taka znana baza partyzancka oddziału podporucznika Olecha znajdowała się w miejscowości o znaczeniu pewnego punktu, bo to był las, głęboki las, o nazwie Horiaczy Bór. To miejsce koncentracji oddziału podporucznika Olecha wspomina Witold Wróblewski, pseudonim Dzięcioł, jeden z tych nielicznych żołnierzy z oddziału Anatola Radziwonika, któremu udało się przeżyć. Mieliśmy takie jedno ulubione i względnie bezpieczne miejsce, polanę Horiaczy Bór. Było to trudno dostępne uroczysko położone w głębi rozległych nadniemeńskich borów. Dzień rozpoczynała pobudka. Wkrótce stawaliśmy w szeregach z bronią w ręku do modlitwy porannej pod krzyżem na polanie. W dalszej kolejności zajmowaliśmy się czyszczeniem broni. Często po obiedzie odbywały się ćwiczenia taktyczne. Przez cały czas pełniliśmy służbę wartowniczą. Żołnierze na posterunkach zmieniali się co 2 godziny. Komendant sprawdzał, czy partyzanci pełnią tę służbę z wystarczającą czujnością. Był też czas na odpoczynek. Zawsze wymagano od nas odpowiedniej dyscypliny, zachowania spokoju i nadziei w najbardziej krytycznej sytuacji. Każdy dzień kończyła wspólna modlitwa wieczorna na polanie przed krzyżem. Jak widzimy, takie miejsce tajemne, możemy sobie oczami wyobrazić je niedostępne wśród jakichś bagien, wśród jakichś mszarów. Tam partyzanci podporucznika Olecha czuli się bezpiecznie. Ale przede wszystkim ten porządek, który obowiązywał w tym oddziale, w innych oddziałach akowskich na Wileńszczyźnie, na obecnej Białorusi. Właśnie modlitwa, taktyka, ćwiczenia, odpoczynek, rozrywki, zabawa. To wszystko się tam działo, to nadawało pewien rytm, ale także pokazywało dyscyplinę. No i czujne oko komendanta, podporucznika Anatola Radziwonika, które wszystko doglądał, sprawdzał, jaki jest stan jego wojska. Jeszcze raz Witold Wróblewski, pseudonim Dzięcioł. Kiedy wstępowaliśmy do jakiejś chaty, nie pytaliśmy, czy gospodarz jest Polakiem, Białorusinem czy tutejszym, czy rodzina jest katolicka, czy prawosławna. Było to dla nas obojętne. Wszyscy mieszkańcy byli gościnni i przyjmowali nas, jak to się mówi, czym chata bogata. System sowiecki był tak absurdalny i zbrodniczy, że nikt z nas nie wierzył w jego trwałość. Byliśmy przekonani, że prędzej czy później runie cały porządek komunistyczny w Europie, a ziemie kresowe powrócą do wolnej, niepodległej Polski. Co więcej, wierzyła w to znaczna część ludności, katolickiej i prawosławnej. Ciężkie przeżycia wojenne oraz nowe przejawy sowieckiej przemocy jeszcze bardziej utrwalały tę nadzieję. To bardzo cenne, unikalne, wyjątkowe wspomnienie Witolda Wróblewskiego, późniejszego porucznika Armii Krajowej, pseudonim Dzięcioł, opisujące, jak wyglądały te relacje w tej części Białorusi, gdzie działał podporucznik Anatol Radziwonik Olech. O tej postaci w kolejnym odcinku.